Z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku prezesa Rady Ministrów pana Donalda Tuska w sprawie wyboru członków Rady Ministrów, druk nr 96, w składzie pana Władysława Kosiniaka-Kamysza na urzędy wiceprezesa Rady Ministrów i ministra obrony narodowej, pana Krzysztofa Gawkowskiego na urzędy wiceprezesa Rady Ministrów i ministra cyfryzacji, pana Macieja Berka na urząd ministra członka Rady Ministrów, pana Adama Bodnara na urząd ministra sprawiedliwości, panią Agnieszkę Buczyńską na urzędy ministra do spraw społeczeństwa obywatelskiego i przewodniczącej Komitetu do Spraw Pożytku Publicznego, pana Borysa Budkę na urząd ministra aktywów państwowych, panią Marzenę Czarnecką na urząd ministra przemysłu, pana Andrzeja Domańskiego na urząd ministra finansów, panią Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk na urząd ministra rodziny, pracy i polityki społecznej, pana Jana Grabca na urząd ministra członka Rady Ministrów, panią Paulinę Hennig-Kloskę na urząd ministra klimatu i środowiska, pana Krzysztofa Hetmana na urząd ministra rozwoju i technologii, pana Marcina Kierwińskiego na urząd ministra spraw wewnętrznych i administracji, pana Dariusza Klimczaka na urząd ministra infrastruktury, panią Katarzynę Kotulę na urząd ministra do spraw równości, panią Izabelę Leszczynę na urząd ministra zdrowia, pana Sławomira Nitrasa na urząd ministra sportu i turystyki, panią Barbarę Nowacką na urząd ministra edukacji, panią Marzenę Okłę-Drewnowicz na urząd ministra do spraw polityki senioralnej, panią Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz na urząd ministra funduszy i polityki regionalnej, pana Czesława Siekierskiego na urząd ministra rolnictwa i rozwoju wsi, pana Tomasza Siemoniaka na urząd ministra członka Rady Ministrów, pana Bartłomieja Sienkiewicza na urząd ministra kultury i dziedzictwa narodowego, pana Radosława Sikorskiego na urząd ministra spraw zagranicznych, pana Adama Szłapkę na urząd ministra do spraw Unii Europejskiej, pana Dariusza Wieczorka na urząd ministra nauki, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 449 posłów, większość bezwzględna wynosiła 225, za było 248 posłów, przeciw 201, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów wybrał Radę Ministrów zgodnie z wnioskiem prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska zawartym w druku numer 96. Serdecznie gratuluję Radzie Ministrów, państwu ministrom.